Ha, ha, ha! Zaraz zepsuję ten rozkoszny piknik w środku lasu. Zaklęty trik, zaklęte drzewo.
Chodźcie, pobawmy się.
Trik!
Tak, tak.
Och, och, uch, potwornie boli mnie brzuch.
Przecież drzewo nie ma brzucha.
A właśnie, że ma. Wybiła mi się drzazga.
Pokaż. Ratunku, pomocy! Auć! Jak? Gdzie? Kiedy? Co się ze mną stało?
No cóż, dobrze, powiem ci. Mam na imię Kret. Nie martw się, pomogę ci. Dam ci mapę, dzięki której odnajdziesz drogę do swojej rodziny. Musisz biec od jednego punktu do drugiego, aż znajdziesz się z powrotem przy starym dębie. Wybierz najkrótszą ścieżkę, aby zdążyć, nim wyczerpie się piasek w klepsydrze. Uważaj też na przeszkody. Za każdym razem, gdy się przewrócisz lub wpadniesz na coś, z klepsydry wysypuje się nieco piasku, ale jest na to rada. Na każdym skrzyżowaniu szlaku musisz rozwiązać zadanie i jeśli zrobisz to poprawnie, uzupełnię piasek w klepsydrze. Dzięki temu piasek będzie się dłużej przesypywać i zyskasz nieco czasu. No, jeszcze się spotkamy. Do zobaczenia i życzę szczęścia.
Trik, jesteś nareszcie.
Trik! Jesteś nareszcie!
Dobrze, że wróciłeś. Właśnie mieliśmy zjeść twoje ciastko.
Wciąż jeszcze kręci mi się w głowie. Dzięki za pomoc. Do zobaczenia.
Stój, za późno. Twoja rodzina skończyła już piknik i wróciła do domu. Nie dostaniesz ciastka.
O nie, jaka szkoda. Mam nadzieję, że następnym razem rozwiązywanie zadań pójdzie nam lepiej. Do zobaczenia!